Dzisiaj do naszego studia zaprosiliśmy 8 uczestników, którzy tworzą 4 piękne tutaj pary. I zmierzą się oni w Olimpiadzie Głupich Rzeczy! I będą oni walczyć o 1000 polskich złotych! A teraz poznacie naszych uczestników.
Cześć, jestem Kasia i jestem streamerem na Twitchu.
Cześć, jestem Remek. Też streamuję.
Jestem Kamil Sus z kanału Kamil Sus i zawodowo oglądam paradokumenty na YouTubie.
Jestem Julia z kanału Prostracja i zawodowo czytam głupie książki i oglądam głupie rzeczy w internecie.
Cześć, jestem Żaneta, streamuję sobie i gram w Fortnite'a.
Siemanko, jestem mechanikiem.
Hej, jestem Nieuczesana i soplenię na Twitchu.
Cześć, jestem DIables, jestem chłopakiem.
YOMAO nie tylko bawi, ale również i uczy, a dzisiaj nauczymy naszych uczestników jakichś przydatnych umiejętności. Uczestnicy, odwróćcie się, ponieważ waszą pierwszą konkurencją jest złóż! No wybierajcie swoje przedmioty do składania, kto pierwszy, ten lepszy, szybko, szybko, szybko!
Remek, dlaczego wziąłeś największe?
Jest okej, jest okej, jest okej.
3, 2, 1, zaklepane.
Już?
No to co, to lecicie! Dalej, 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 zobaczymy, jak wam pięknie pójdzie.
To jest według was największym zagrożeniem?
Wydaje mi się, że dla mnie największym zagrożeniem jest Kasix z Remsuą.
Ja uważam, że Kasix.
Największym zagrożeniem będzie dla nas drużyna zielonych.
Kiedy pierwszy raz zobaczyłem Karolinę i Diablesa, bardzo się przeraziłem. Diables jest bardzo potężnym zawodnikiem, który będzie walczył w oktagonie za niedługo. Byłem przerażony.
Dla mnie największym zagrożeniem może być Katarzyna.
Tutaj widzimy niesamowitą technikę w drużynie strony zielonej. Wow, co to jest za prędkość niesamowita. Ale tutaj proszę bardzo, widzimy, że właśnie wykańczają oni mieszkanie. Powiedz, Dawidzie, czy teraz często składasz takie meble?
Nie, właśnie tych nie, niestety.
Rozumiem. Czyli wychodzi na to, że influencerzy nawet nie składają swoich własnych mebli. Jaka szkoda.
Remek kupił 7 szafek wczoraj i składał wszystkie, więc powinien być totalnie wprawiony w to.
7 szafek? To on jest
Fajne meble, super. Lubię składać półki.
On dobrze składa półki.
Tak.
Uważajcie, ponieważ drużyna niebieska ma tutaj bardzo dużą przewagę. Remek profesjonalnie składa szafki, jak się okazuje, moi drodzy.
Okej, potrzebujemy śrubokręt. Słownie podziurawiliśmy instrukcję, to znaczy
Rzeczywiście Oj, oj, oj. Tutaj widzimy poważne problemy w drużynie Najmana, dlatego załatwimy im specjalny śrubokręt, dzięki któremu skręcą tę szafkę.
Panie prowadzący, a my potrzebujemy 3 śrubokręty, młotek i jeszcze wiertarkę.
Ile?
Więc no.
No u nas jest potrzebny śrubokręt fest.
Moi drodzy, zmieniamy zasady konkurencji. Teraz wygra drużyna, która złoży z mebli z Ikei jak najwyższą wieżę.
Ja uważam, że to jest wielkie nieprzygotowanie ze strony tutaj staffu, że nie było na pokładzie śrubokrętów. Bardzo łatwa rzecz do załatwienia, nikt o tym nie pomyślał.
Plan YOMAO zawiódł nasze oczekiwania.
<laughs>
Na złożenie wieży macie od teraz 2 minuty.
Ej, poczekaj, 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 bo wydaje mi się, że wygraliśmy.
No, chyba wygraliście.
Ej, co to ma być?
O mój Boże!
To jest olimpiada głupich rzeczy. Widzę, tutaj niezła technika wchodzi.
Siedzibem?
Troszeczkę balansu tutaj musi wejść.
Na skos, daj to na skos.
Dobra, na skos.
Na skos widzę, że fajna tutaj metoda została zrobiona. Podoba mi się to.
To nie siądzie, misiu.
Ciekawie, ciekawie.
Daj karton pomiędzy. I teraz o karton dwa.
Wydaje mi się przez to, że to są nierówne części, że to troszeczkę może się nie trzymać.
Od Kasi. Ej, siema. Chcecie stradować to jedno, którego i tak nie używacie?
Poczekaj,
Ej, no to jest nie fair!
Nasi uczestnicy mają teraz 2 minuty na złożenie jak najwyższej wieży. Nie będzie to za proste zadanie i nie wiedzą, że mogą od siebie kraść części, no bo dlaczego by nie? Czy pomyśleliście, żeby na przykład zabrać drużynie niebieskiej jakąś część?
Ja myślałam, żeby to.
No to biegnij.
Ja się śmiałam ze śrubokrętów, ale to w sumie było spoko, że ich nie było, bo zrobiło się z tego jeszcze większy taki chaos i dzicz.
A to jest nasza, ala, to jest nasze.
Nie, to jest rywalizacja!
Nie udało się, niestety się nie udało.
Ale Kamil poszedł na łowę.
Ej, co to za kradniesz?
Co to jest?
Oddawaj nam to! Trzymaj Remek szafkę! No powaliło cię.
Nie, nie do mojej
Ale to jest
Drodzy widzowie, w tym wielkim chaosie jednak mamy jeszcze moment na chwilę magii. Filip!
Mandzio, jeśli ona jest taka niska, że nie doskoczy, to moje, nie?
Ej, no to się nie liczy!
Filip, Filip, chodź tutaj na sekundę, pora na chwilę magii.
Poczekaj, potrzymaj, potrzymaj.
Boże święty, to za zwierzęta!
Zrobimy magiczną sztuczkę.
Czekaj, Remek, muszę przejść przez szafkę.
Przechodź przez szafkę. Wow, Filip, redukcja zadziałała, świetnie.
Nie wiem, co ja Dobra, To.
Biegnij, biegnij do Żanety. szybko, szybko, szybko. Czas uczestnikom się kończy, tak jak niestety ich umiejętności, ponieważ wychodzi na to, że w ciągu kolejnych 10 sekund raczej ta wieża nie stanie. Kasiu oraz Remku, niechaj wasza wieża wróci na wasze miejsce.
I to teraz.
Oj, tragedia, tragedia.
Poprawiamy, poprawiamy, nic się nie dzieje.
10.
Jakie 10?
9, proszę, niechaj wieża musi wrócić na wasze miejsce.
Weź tą folię, weź tą.
8.
Remu, przesuwamy ją!
7.
Proszę.
6. 5.
I daj mi tę przekonną, bo ona nie stoi.
4. 3.
Remek, ona nie trzyma się sama!
2,5.
Czego nie rozumiesz?
Jak to nie puść?
2, 1 druga.
Przecież masz wszystko przykręcone.
2 i 2 ćwiartki.
Odliczaj! Odliczaj!
Dobra, 2, 1 i 0.
I odsunąć ręce. Odsunąć ręce!
No cóż, gratuluję wam bardzo serdecznie zajęcia ostatniego miejsca w Olimpiadzie Głupich Rzeczy. Następnie mamy tutaj miejsce...
Yes! Numer 2. Miejsce numer 3, miejsce numer 2, miejsce numer 1. Gratuluję, gratuluję. To była właśnie Olimpiada Głupich Rzeczy. Druga konkurencja nazywa się Usiądź. Każda para składa się z siadacza i nawigatora. Zadaniem siadającego jest usiąść na krześle, będąc pozbawionym zmysłu wzroku, zaś nawigator musi za pomocą słów ciepło i zimno określić, kiedy poślady siadacza mają opaść na dół. Za każde potrącenie krzesła doliczane zostanie 5 sekund, a wygra para, która wykona zadanie najszybciej. Gotowi? Start!
No. Cieplej, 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 cieplej.
Proszę używać ciepło, zimno.
Jak ja się boję.
No cieplej, ciepło, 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 ciepło.
Dotknąłem.
Minus 5.
Ciepło, ciepło. Zimno, ciepło. Ciepło.
Ciepło, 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 zimno, zimno, zimno.
Ciepło. Gorąco.
Okej.
Minus 5, minus 5. Ciepło, zimno.
Ciepło, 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 wow, ciepło.
Ciepło, ciepło.
Ale to ciepło czy zimno?
Ciepło? Ciepło?
Ej, no pośladkiem dotykam.
Ciepło, ciepło, ciepło.
No i teraz mogę zaryzykować, nie?
Ciepło.
Zimno, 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 zimno.
Aha, ciepło, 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 ciepło.
Ale to ja już mam wsadzać dupę?
Ciepło.
Ciepło, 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 ciepło. Super.
Brawo, zaliczone, dziękuję.
Mamy to.
Ciepło, ciepło, ciepło.
Ciepło, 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 ciepło. Ciepło.
Zaliczone.
Ciepło, zimno. Zimno, ciepło, ciepło, nie.
Odpowiedz mi, jeśli tak, to ciepło.
Ciepło, ciepło, ciepło.
O, nie można tak.
Zimno, ciepło, ciepło.
No co ty chciałeś?
Poproszę Komisję Gier i Zabaw o konsultację w sprawie, jeżeli ciepło, proszę, czy mam stawiać tyłek?
Ciepło, ciepło! Ciepło!
Zaliczone. Jedno potrącenie, ale dziękuję, gratuluję, zadanie zaliczone.
No, ja po prostu was wycwaniłam, no to chyba...
Misiu, po prostu działasz na naszą niekorzyść.
Przepraszam, ale za inteligencję powinny być plusy właśnie.
Gorąco.
Super.
Jak gramy w ciepło, zimno, to czemu nie mogę powiedzieć gorąco?
Bo powiedziałem, że ciepło, zimno tylko.
Ale jakie głupie zasady.
Moje zasady. Witamy w Olimpiadzie Głupich Rzeczy. Moi drodzy, kolejna konkurencja nazywa się Rysuj. Osoby, które stoją z przodu, od teraz nie mają prawa się odwracać. Wasz wzrok może być skupiony tylko na kanwasie. Osoby z tyłu możecie się odwrócić do mnie i się na mnie spojrzeć. Waszym zadaniem będzie narysować na plecach swojej partnerki obrazek, który teraz zobaczycie, a wasza partnerka będzie musiała narysować go na kanwasie. Niech wygra najlepszy rysownik, a potem się zmieniamy. Obrazek, który musicie narysować, to...
No chyba cię.
No to łatwo.
Szalony jesteś, chłopie.
Czas start. Tutaj widzimy niezły talent artystyczny.
Stary, jestem po ASP.
Kamilu, czy jesteś po ASP?
Ja jestem po sinologii, ale ona jest po ASP, więc ona...
Nie widać, ale po tobie rzeczywiście ten talent jest niesamowity. Czajniku, czy przygotowywałeś się do tej konkurencji wcześniej?
Tak, oczywiście, ja testowałem kiedyś takie coś. I teraz zobacz, jak nam dobrze idzie. Mamy trochę... Przecież ona wyglądała na bank! Niemożliwe, że to jest takie ładne.
Tutaj widać niestety bardzo dużą dysproporcję umiejętności. Niestety do tego drewnianego lobby został dobrany jeden diamentowy zawodnik. Przecież ona to rysuje ładniej niż ja to narysowałem.
Okej, no debil, no debil, no debil. Już?
Tak.
Okej, rysujcie dalej, rysujcie dalej.
On nie ma ogonka?
Okej, skończone. Wasze jest skończone, już do oceny zabieram mazak.
Ty naprawdę nie patrzyłaś?
No nie. Ale no, przecież wyglądają tak samo.
No skończone, no lepiej nie będzie, no.
No lepiej nie będzie, proszę zostawić.
Oni jeszcze ze sobą gadają, a jeszcze najgorzej im idzie, nie?
Wiesz, że miałeś rysować na plecach, nie?
No rysuję na plecach, rysuję na plecach. No cały czas rysuję na plecach.
Uczestnicy, wracamy na swoje pozycje. Proszę złapać za swoje sztalugi na 3-4, odwracamy do kamery. 3, 4.
Ej, zajebistego macie! A do nas spruta, że...
Komisja sędziowska, myślę, że się wszyscy zgodzimy, że tutaj zasługujemy na pewno na dodatkowy punkt za staranie.
Za lądowanie.
Zatem jako sędzia ogłaszam jeden punkt. Przepraszam, pierwsze miejsce, pierwsze miejsce. Drugie miejsce.
Ha! Let's go! Wcale nie oszukiwaliśmy.
Nie, nie patrzyłam na płótno prostracji.
Ja kazałem ci patrzeć, bo zobaczyłem, że ona narysowała idealnie to samo, co było z tyłu.
Trzecie miejsce, czwarte miejsce.
Ja nie wiem, to z sierżem?
Rozstawieni, przygotowani, odwróceni, maluj, start! O, zaskoczenie na twarzy, niepewność. Karolina jest trochę niepewna.
Jest dobrze czy nie?
Ja tutaj widzę bardzo sensualne ruchy następują na tych plecach.
Ale odkują się teraz totalnie. Ja pierdolę. Co to jest?
Moi drodzy, często to razem robicie, bo widzę, że tutaj doświadczenie jest całkiem spore.
No, ale widzisz, jak to wygląda dobrze?
Skup się.
Od początku. Od początku, a ty mi robisz...
Dobra, od początku,
Od początku.
O! Moi drodzy, nie tylko zabawa, ale również i talent. To jest Olimpiada Głupich Rzeczy. Tutaj się dzieją rzeczy, którym się nawet największym artystom nie śniło. Zobaczmy, jak idzie tutaj mojej ulubionej parze.
Jezus Maria, Remek! To jest jakiś grzyb! To jest jakiś grzyb!
Który jest twoim ulubionym dinozaurem?
Każdy jest chujowy.
No niestety.
Misiu, ale on nie musi
Ciężka ocena partnerki to jest czymś, z czym musi się borykać każdy mężczyzna. Czy ja rozumiem, że to jest jedną z tych wersji mam sobie wybrać, tak?
Mamy to?
Tak, możesz stanąć.
Macie to?
Yes.
Gotowa drużyna może odwrócić swój kanwas.
Dobra, już.
I nie, gotowe drużyny, gotowe drużyny.
U nas nie będzie lepiej.
Wy jesteście gotowi też już? Okej, no to moi drodzy, pozostało wam w takim razie 30, 20, 10, 9, 8, 7, 6,
Czy ja tu widziałem jakiegoś słonia?
Stary, co się tutaj dzieje?
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Coś jeszcze?
Picasso, odwróć swój obrazek.
W moich żyłach płynie krew Leonardo da Vinci.
To jest to. No.
Nie spodziewałem się, że wybierając się na plan YOMAO również odwiedzę Jurassic Park, bo tutaj jak widzimy wiele dinozaurów powstało po drodze, ale liczy się tylko jeden.
Lubiłeś dinozaury jako dziecko, Mandzio?
No lubiłem, lubiłem. A teraz przypomnijmy sobie, jak miał wyglądać ten obrazek w oryginale i sobie porównajmy po kolei do każdego z nich.
Nie no, jest zajebisty. Patrz, tu ma mordkę, tu ma dupkę.
Brakuje antenki, to jest duży problem. Antenka została uwzględniona. Antenka została uwzględniona. Antenka została uwzględniona. No moi drodzy, nie pozostawia to złudzeń, że muszę przyznać takie, a nie inne punkty. Gratuluję bardzo serdecznie drużynę numer 1. Gratuluję miejsce numer 2, miejsce numer 3 i miejsce numer 4.
Ej, co?
No niestety, gdybyście pokazali na to miejsce z antenką, to być może bym zmienił zdanie, ale...
Ej, to jest scam! Ej, to jest scam, ale u nich w ogóle nic nie widać, stary.
To nie, moja droga, to nie jest scam, to jest olimpiada głupich rzeczy. Zapraszam do kolejnej rundy.
Prowadząca przez głupiego prowadzącego!
Widzieliście te kreski? To było jakieś dziadostwo kompletne, to w ogóle nawet nie przypominało niczego. Nasz może troszeczkę miał dinozaurka albo żółwika, ale przynajmniej miał ten kształt, tak?
Konkurs był ustawiony przez Mandzia, definitywnie.
Mandzio mi nawet powiedział potem, że no, trzeba było was przytemperować za to ASP.
Nasz jest po prostu po wypadku, ale ma antenkę, tak?
Wy crash testy robiliście.
Kooperacja, ale również i zaufanie to podstawa solidnego związku, dlatego nasi zawodnicy będą mieli przed sobą naprawdę ciężkie zadanie, ponieważ muszą teraz w ciągu kolejnej minuty napełnić swoje worki. No już, już, czas start!
Po prostu? A ja, czym chcesz, bo trzeba się zastanowić.
O Jezu, spokojnie, spokojnie! Ale wy nie wiecie nawet po co je napełniacie. Uważasz, że to jest dobrze napełnione? Wystarczająco, dobrze.
Dawaj to, dawaj to, tak to zrobię. Dawaj. Ej no! Jaki złodziej! Jaki złodziej!
No już czymkolwiek!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Powodzenia w sprzątaniu.
Koniec! Stop, stop, czas, stop, czas. Drodzy uczestnicy, proszę o zabranie swoich worków na swoje pierwotne pozycje. Nasi uczestnicy jeszcze tego nie wiedzą, ale zaraz się dowiedzą, że napełnienie tych worków to nie była konkurencja, a jedynie ich część.
Nie że trzeba będzie to policzyć.
Nasi uczestnicy troszeczkę nabrudzili, ale udało się wszystko posprzątać. A teraz proszę o wniesienie rekwizytów i uczestnicy, wybierzcie jedną osobę, która będzie odpowiedzialna za tabliczki.
Wiedziałam, że to może być podpucha. Tutaj Remek też zasugerował, że to może być podpucha, żeby nie brać za dużo żwiru. I mieliśmy rację, reszta rzuciła się jak zwierzęta, jak influencerki na paczki PR-owe.
Na pewno wszyscy jesteście pewni tutaj swoich decyzji?
Nie wiem, jak tak spojrzał, to nie wiem, czy jestem pewny.
Moi drodzy, kolejna konkurencja nazywa się Zważ. Waszym zadaniem będzie tutaj się wykazać niesamowitą wiedzą, nie tylko o tym, co jest w zawartości tych przepięknych opakowań, ale również na temat waszego partnera. Osoba bez tabliczki musi wziąć worek wypełniony żwirem, gruzem, czy cokolwiek tam nazbieraliście, po czym wejść na wagę. No a druga osoba musi zapisać, jaka waga została pokazana na tym pięknym liczniku.
Przepraszam, ale ja się nie pisałam na to, tak?
Dlatego wchodzisz z tym 50-kilogramowym worem.
Dosłownie ten worek jest cięższy niż ja, Macie.
Dlatego się zapytałem, czy jesteście pewni.
<laughs> Jak ja się dowiedziałam, co mam zrobić.
Ja nawet nie wiem, jak się tu znalazłem.
Dobra, poproszę o wszystkie osoby z workami o wystąpienie do przodu.
Dawaj, Żanetka, dasz radę.
Boże, Żanetka.
Na luzie!
Poproszę o osoby bez worków o zapisanie teraz odpowiedzi.
A już teraz?
Już teraz?
Już teraz i zaraz się przekonamy. Kasiu, proszę pokaż wynik do kamery. 72 kilo. Remku, zapraszam ciebie tutaj, żebyś bił. 73, 90, 73, 90, brawo! Brawo, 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 brawo! To jest bardzo dobry wynik, a jak wiemy, Olimpiada Głupich Rzeczy rządzi się procentami. Zapraszam ciebie tutaj, Karolino, i zapraszam ciebie tutaj, DIables, również. <laughs> 118, rozumiem, rozumiem.
Ten worek jest bardzo ciężki.
Czy będzie dzisiaj śmietanka bita? To się przekonamy. Zapraszam tutaj na wagę. 125, 70, 125, 70, również bardzo dobry wynik. Poproszę o brawa, brawa, brawa.
Może być, no 118 10 kilo przeskoczyłaś.
Czajniku i Żanetko, <laughs> zapraszam was tutaj do przodu.
<laughs> Dawaj,
You crazy?
Ile zapisałeś, Czajniku, na wadze?
Czekaj, czekaj, czekaj.
90!
Ej, ale jak ona ma to zrobić fizycznie?
No nie wiem, no jakoś sobie poradzi.
Nie wiem, ile tu może być. W ogóle nie wiem.
Dobra, najpierw solo, najpierw solo.
Żanetko, 47 kilo. No i zobaczymy, czy wniesiesz dodatkowe 52 kilogramy.
Ojoj, ojoj.
78, 78 i zapiszmy, proszę państwa, brawo i dla Żanetki podwójne brawa. Kamil Sus oraz Prostracją. Jaki macie zapisany wynik?
Wyjdzie moja słodka tajemnica, ile ważę.
Nie wyjdzie, ponieważ nie wiemy, ile waży ten worek, a jak wiemy, niektóre worki potrafią nawet ważyć do 50 kg.
Tak, tak.
Tego peletu tutaj łącznie było 100 kilo, a został zużyty cały, zatem Zapraszam na wagę.
A to może mamy jednak źle.
86,5! Jezu, jak dokładnie! Moi drodzy, teraz Komisja Gier i Zabaw obliczy szybciutko procentowy wynik i przedstawi nam właśnie, jak wyglądają wyniki naszych zawodników. O! I proszę bardzo, oto znamy już właśnie wyniki tej oto konkurencji. Gratuluję naszym zwycięzcom tutaj. Gratuluję, gratuluję drugiego miejsca.
A ja nie będę klaskać. Było niesprawiedliwie, bo był żwirek z jednej strony, z drugiej strony były kamienie i my mieliśmy łatwiejszy dostęp do żwirku, a nie do kamieni. Jakby im łatwiej było to nabierać niż nam.
Kiedy zobaczyliśmy żwirek, byliśmy bardzo skołowani.
Gratuluję drugiego miejsca, miejsca numer 3 i miejsca numer 4, a punkty są, proszę państwa, razy 2, ale to nie koniec Olimpiady Głupich Rzeczy.
Ważny ostatni.
Przechodzimy dalej.
Najważniejsze, że nie ostatni.
Dobrze, że to tak, dobra, beka z tamtych, nie?
Tak.
Okej, dobra.
Jakieś bety z nami przegrały.
Wiara jest bardzo ważnym elementem każdego związku, bo trzeba wierzyć w swojego partnera, jak i również trzeba wierzyć w siebie. A ja uwierzę w was, jak zobaczę wasze wieże, które będziecie musieli wybronić, moi drodzy. Kolejna konkurencja nazywa się wieża i będziecie musieli za pomocą tych wiader zbudować jak najwyższą wieżę w przeciągu 3 kolejnych minut. Ale znajduje się jeden mały haczyk, ponieważ tutaj są specjalne kulki, którymi można zbijać wieżę przeciwników. Jak można ich użyć? Bardzo prosto. Bierzecie kulkę, następnie rzucacie w nią, na przykład, proszę bardzo, tutaj wieżę Diablesa i po tym jak rzucicie, musicie podbiec, dotknąć swojej bazy i możecie ponownie rzucić.
A czemu?
Jak się kulki skończą w opakowaniu, no to bardzo jest mi przykro, ale już nie można zbijać sobie wieży. Niechaj wygra najwyższa wieża. Start!
Okej, ty układaj.
Okej, widzę, że drużyna zielonych już, oj! Ta piłka nic nawet nie zrobiła, Kamilu, ale widzę, że agresja... Kamilu, wracaj, będą minusowe punkty, jak będziesz się odsuwać.
Przepraszam.
Misiu, ale ty bujasz mi tym.
No ja widzę, że tutaj wszystkie drużyny skupiają się na defensywie. <laughs> A Kamil Sus skupia się na ofensywie w moim kierunku. Teraz uwaga, rzuca Remek! Nie trafił niestety, wracaj Remek szybko dotknij podstawy wieży.
Dotknij bazy.
Oj, Kamilu, również nie trafiłeś. Przypominam, rzucamy o stąd dopiero. Kamilu, może teraz trafisz?
Nie wiem, kto tam taki ślepy.
No niestety nie udało się.
Chciałbyś!
Drużyna zielona jest bardzo agresywna, a reszta drużyn w ogóle na to nie reaguje.
Bo mają zeza.
Kamil!
Mogę dwoma naraz?
Jak dotkniesz dwa razy? Kamilu, wygląda na to, że ten rzut przelał czarę goryczy bardzo dobrze. Naszym zawodnikom idzie naprawdę świetnie. Nie spodziewałem się, że będą budować aż takie wysokie wieże. Lepiej, żeby nikt na nią nawet nie chuchnął.
Musisz dotknąć swoje i lecisz, no.
Uwaga! Oj, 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 tutaj jest niebezpiecznie. Oj, nie trafi! O, trafił!
A to nie czerwone. Ej, Dawid, braj, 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 braj!
No, no, no.
O, uwaga, uwaga! O, było blisko!
Taki był nasz plan, że po prostu tych, co za bardzo za nimi nie przypadamy, tych napierdzielać piłeczkami.
Ej, trzeba było biegać, a nie stać tu i rzucać.
Uwaga, uczestnicy, stop wszyscy! Wprowadzamy nową zasadę. Za 30 sekund nie można już dotykać swoich wież i przez kolejne 30 sekund trzeba je bronić. Będzie tak zabawniej.
Aha.
Stawiamy!
A to co, ile odbierze piłek? Ty musisz biegać, ty musisz biegać z piłką.
Dobra, biegam.
Jak coś to z tymi piłeczkami żartowałem, dacie to do odcinka, no nie? Żeby nie było, że kogoś nie lubimy. <laughs> Czemu patrzycie na to teraz? A no nie!
Ale one nie biegają, zobacz, nie biegam.
Musisz wracać, musisz dotknąć podstawy!
No
Musisz dotknąć podstawy!
Ona
Po rzucie musisz dotknąć podstawy. Oj, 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 to był dobry rzut, ale rzuci 5, 4, 3, 2, 1, koniec. Teraz możemy tylko bronić wież.
A co to jest?
Tylko stąd, Remek, tylko stąd można wrzucać. Minus jeden punkt, niebiescy.
O, co to jest?
oj, O, co to za dotykanie? Proszę zostawić.
A nie mogę dotykać?
Nie można już dotykać, nie można już dotykać.
Mogę brać piłki z ziemi?
Zewsząd.
Można. Uwaga! Stop!
Ja mam jeszcze kulkę.
Ja też.
No i jak widzimy, trzy wieże stoją na tym samym miejscu, zatem wszystkich z kulkami zapraszam do miejsca rzutu. To jest wasza szansa, żeby odwrócić przebieg tej rozgrywki.
Broń, Żanetka, broń na luzie. Kasix, zaczynasz, proszę bardzo. Wybierasz, z kim sobie zrobisz wroga, pamiętaj.
Ja już mam, ale już wróg się sam wywalił.
Dobrze!
Obronione, obronione, ładnie, ładnie.
Czerwoni są w dupie.
Oj, dobrze.
Podkręcaj, podkręcaj to.
A nie!
Zrobiłaś to! Zrobiłaś to, brawo! Brawo! Moi drodzy, Olimpiada Głupich Rzeczy zaskakuje cały czas. Czy myślałeś, że tak pójdzie ta konkurencja?
Ale dzięki temu wygrywamy prawie.
Ja uważam, że po tym rzucie powinnam dostać jakieś propozycje od drużyn baseballowych.
Która wieża jest wyższa?
Nasza, nasza, Nasza.
Nasza. Nasza.
Czy mamy centymetr na planie? Komisja Gier i Zabaw teraz dokona mierzenia.
Oho.
Komisja Gier i Zabaw musi...
Oczywiście, że jest wyższa, bo ona ma większą podstawę. W sensie ta podstawa ma 2, a wasza ma 1.
1,93 m.
1,93 m, proszę państwa, drużynie żółtych i drużynie czerwonych.
1,90 m.
1,90 m.
Let's go, easy.
Niby tylko 3 centymetry, ale jak widzimy, w związku to robi wielką różnicę. Lecimy dalej.
Jest to skandal, natomiast porażka Kasix i Remsuły zdecydowanie zwiększa moje morale.
Finałową konkurencją Olimpiady Głupich Rzeczy będą muzyczne krzesła. Uczestnicy będą wchodzić po kolei do przepięknej muzyki, którą wybrała właśnie Komisja Gier i Zabaw i następnie, w zależności od tego, jakie zajmą miejsce, będą punktowani razem. Zatem każde miejsce ma tutaj znaczenie, a ja poproszę o muzykę.
Dobra, na razie nie przerwą.
Ale idźcie, idźcie!
Proszę o chodzenie!
Idź, Kasik!
Proszę o chodzenie troszeczkę dalej, Remek tutaj pod rękę, chodź.
Ale nie no, chodzimy, Kasik!
Oj, troszeczkę dalej, Dawid
Co
Zostaw mnie, nie pchaj
również.
ty robisz?
mnie!
Troszeczkę dalej, troszeczkę... Oj!
A tu jest wolne, kochani.
Kurwa, co za chłop!
Kamilu, niestety odpadasz jako pierwszy. Co chcesz powiedzieć swojemu Nemezis?
Słuchaj, powodzenia w oktagonie, kiedyś cię dojadę.
Dobrze, dobrze. Uuu! Moi drodzy, walka DIables kontra Kamil Sus na bitej śmietance 4. Oglądajcie koniecznie. O, stop, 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 muzyka!
No ale to był scam!
Tutaj zaszła bardzo niefajna sytuacja.
Nie no, stary, to tak leci.
Żółta kartka, żółta kartka.
Czuję się napastowana.
Ta decyzja będzie kosztować twoją drużynę całe 2 punkty, przykro mi. Wznawiamy muzykę.
Dobra, idź szybko, idź.
No co mnie popychasz?
Szybko idź, Kasik!
I w drugą stronę teraz! W drugą stronę!
Dwa punkty!
W drugą!
Dwa punkty! Dwa punkty!
Ej, wszyscy!
Dwa punkty!
Wszyscy!
4, 2, 2, tam dwa razy było siadane.
Nie płacz, Czvjnik.
To jest właśnie Olimpiada Głupich Rzeczy.
Ale szybciej, szybciej, szybciej!
No idziemy, idziemy, idziemy!
Biegniemy, biegniemy, biegniemy!
Moi drodzy, tempo! Tempo!
Tempo, tempo, tempo!
Raz, dwa, raz, dwa, raz!
O nie!
O nie!
Mówiłem, a ty mi nie wierzyłaś!
Kasiu, będąc na szczycie, upadek boli najbardziej. Zapraszam do zejścia.
Widzisz, Kasiu? Ciebie bym tak wepchnął, ale zostawiłaś mnie.
Kopnąłeś mnie, stary!
Zostawiłaś mnie!
3 razy mnie kopnąłeś!
Odeszłaś sobie!
Afery na planie to nie jest dla mnie nowość, ale nowością będzie muzyka, którą usłyszą zawodnicy.
Nie, bo ty mi do głowy wchodzisz!
Mówię ci serio. Nie ma jej, kończy się muzyka i siadasz.
Idziemy normalnie, proszę się nie dotykać.
Się nie dzieje?
Jaki złodziej! Jaki złodziej! Szacun, Remek!
Yeah!
Szacun.
Coś się kończy, coś zaczyna.
Ograł mnie. Ograł mnie.
No chodź, Czvjnik, no.
<laughs> Mój chłop się zemścił na mnie, zemścił się na mnie.
Śmiało, śmiało, idźcie, idźcie. A w drugą stronę teraz, a w drugą stronę teraz. A nie, jednak w tamtą, jednak w tamtą, sorry. A podskoczcie. Patrzcie, oni się słuchają, co nie?
A co to za małpki w cyrku?
Kucnij.
Remek! Ja jestem na krześle, no.
Uwaga, uwaga!
Żanetka.
Żanetka ma więcej poślada.
Jezu, Żanetka!
I niebiescy niestety odpadają. Jak czerwoni teraz nie odpadną, jest ogromna szansa, że ta konkurencja zagwarantuje im zwycięstwo.
Nie! O! Zbejtował mnie!
W pięknym stylu, w pięknym stylu, gratuluję.
Dasz radę.
Dobra, dobra.
I tak oto, proszę państwa, w historii polskiego internetu mamy pierwszy interesujący pojedynek kobiet. I to nie we freak fightach, o dziwo. Brawo dla naszych uczestniczek tutaj.
Julka, wszystko w porządku?
Nie, wszystko w porządku. Żyję!
Upadek boli najbardziej.
Wiem.
Jakim cudem dwie takie małe szare myszki wygrały? Prawie wygrały, bo wygra tylko jedna.
Dobra, czekaj,
Żaneta, jak wygrasz, to wygrywamy!
Dobra, teraz się bijemy po prostu.
Zapraszam pozostałych uczestników na imprezę!
Dawaj, Żaneta!
Karolina! Karolina!
Jestem
Karolina!
Ja tak cię lubię, tak cię
lubię.
Let's go! Let's go! Najmniejsza! Najmniejsza! I to nie moja kobieta niestety. Ej, najmniejsza wygrała.
Oszustwo! To jest właśnie Olimpiada Głupich Rzeczy. Zapraszam do wyników.
Ej, ja mam takie zasadnicze pytanie. Nagrywa się to? Czy muszę im płacić?
Komisja Gier i Zabaw skończyła liczyć punkty naszych zawodników. Jednak zanim do tego przejdę, muszę powiedzieć, że zapraszamy na zgłoszenia yomao.pl, żeby się zgłosić do naszych odcinków. Ale teraz, przechodząc do czwartego miejsca. Wielkie brawa dla drużyny niebieskiej! Brawo!
Ich porażka to jest nasze zwycięstwo, moi drodzy.
Nie przejmujcie się, cały czas was wierzyłem.
Drużyny niebieskiej nie byłoby na tym miejscu, gdyby nie drużyna zielona, która zebrała trzecie miejsce.
Super! Trzecie
Brawo, brawo, brawo!
Byliście godnymi przeciwnikami.
Prawie, że niepewny jesteś?
Byliście godnymi.
Moje drogie, która wygrała z was?
Mamy to, mamy to, my to jesteśmy my.
Myślicie, że wygraliście?
No tak powiem szczerze, po tym piesku z to niekoniecznie.
Szkoda i szkoda, moi drodzy, że czerwonym zabrakło odwagi, bo przez ten brak odwagi nie dostaną również i waszej uwagi, bo dostają tylko drugie miejsce, czyli żółci wygrali!
Ustawione, ustawione!
I tak się kończy kolejny ustawiony filmik YOMAO, gdzie pieniądze zostają w rodzinie. Dzięki wielkie za oglądanie, cześć.
Jak to? Powiem wam, że nie było tutaj godnych konkurentów wcale.
Tak.
Kasix była w ogóle najprostsza, najsłabsza, Nie wiem jaka jeszcze ewentualnie.
No my wiedzieliśmy, że wygramy ogólnie, bo znaliśmy konkurencję.
Tak, w sensie co?
Sądząc po tym, że był to teleturniej głupoty, nic dziwnego, że zajęliśmy ostatnie miejsce.
Z racji tego, że Żanetka nie potrzebuje, to ja po prostu wezmę całość nagrody, żeby było fair.
Subskrybujcie kanał i zgłaszajcie się do odcinków, link w opisie.
Zakończyłem film, debilu.
Dobra, teraz się kończy film. Pierdolę to pracę.